Cześć, ja mam na imię Justyna, a to jest kanał More Than Beauty. Jeżeli jeszcze mnie nie znasz, jestem licencjonowanym kosmetologiem, na co dzień pracuję w gabinecie kosmetycznym, a tak hobbystycznie dzielę się tutaj z Wami wiedzą odnośnie pielęgnacji skóry oraz odczytywania składów kosmetyków. W dzisiejszym odcinku będę chciała poruszyć temat, który był także w poprzednim odcinku, czyli temat peelingów. Dzisiaj będę chciała zaprezentować i polecić Wam trzy peelingi, jeden mechaniczny, a dwa enzymatyczne, które ja osobiście bardzo lubię, stosuję i znam. Są to już moje kolejne opakowania, jeżeli chodzi oczywiście o peelingi enzymatyczne, ponieważ mechanicznego peelingu ja nie używam, tylko używa go mój chłopak, więc będę miała rekomendację tutaj od niego. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co to są za trzy peelingi i co mają takiego świetnego w składzie, że je Wam chcę polecić, to serdecznie zapraszam do zostania ze mną do końca. Dobra. Moim pierwszym ulubieńcem jest tołpa Sebio Peeling 3 enzymy. Jest to tak naprawdę już moje chyba trzecie opakowanie tego peelingu. Jak możecie zobaczyć, to opakowanie jest już tak konkretnie zjechane, ponieważ jest to naprawdę już końcóweczka. Peeling sam w sobie jest bardzo dobrym produktem, jeżeli chodzi o skład. Skład jego jest krótki, ale naprawdę treściwy. Zawiera wszystko to, co tak naprawdę dobry peeling enzymatyczny powinien w sobie zawierać, czyli papainę, bromelainę, czyli dwa enzymy pochodzące z owoców, z papainy oraz z papai oraz z ananasa. Oprócz tych wszystkich dobrodziejstw mamy także Bacillus ferment. Jest to nic innego jak kultura bakterii probiotycznych, które mają naturalne właściwości złuszczające zewnętrzną warstwę naskórka. I co ciekawe, takie połączenie papainy właśnie z tym ekstraktem Bacillus świetnie złuszcza naskórek, ale nie powoduje znacznego obniżenia pH skóry, czyli to złuszczanie jest naprawdę bezpieczne. Jeżeli chodzi o sam w sobie peeling, on ma konsystencję dosyć gęstego żelu. Jego zapach jest bardzo przyjemny, taki owocowy. Jeżeli chodzi o rekomendacje, dla kogo mogłabym go polecić, to na pewno dla wszystkich skór problematycznych, trądzikowych, mieszanych, ale także suchej. Tylko że jeżeli mówimy tutaj właśnie o cerze suchej, to bardzo proszę uważajcie na niego, ponieważ on jest z takich peelingów, powiedziałabym, dosyć mocniejszych. Nawet sam producent tutaj Ogłasza na opakowaniu takie zalecenie, że w trakcie stosowania możesz poczuć niewielkie mrowienie, zaczerwienienie lub pieczenie związane z działaniem enzymów. I tak jak ja rekomenduję, żeby być naprawdę bezpiecznym i ostrożnym w stosowaniu każdego nowego kosmetyku, to tutaj szczególnie, ponieważ ja jak posiadaczka skóry suchej, mnie ten peeling podczas pierwszego używania naprawdę mocno piekła mnie skóra i mrowiła. Znam przypadki, na przykład mówiła to chyba w swoim filmiku La Makeup Bella, że zawsze po tym peelingu jest po prostu czerwona jak burak i bardzo ją ta skóra piecze. Więc tutaj musicie być naprawdę ostrożni, więc na pewno jeżeli nie używaliście peelingu żadnego enzymatycznego, a macie skórę bardzo wrażliwą, taką reaktywną, że często zachowuje się w dziwny troszeczkę sposób po nowych kosmetykach, to nie zalecałabym go na pierwszy raz, bo może być naprawdę zbyt mocny dla Was. Ja mogę powiedzieć, że wraz z używaniem, stosowaniem tego peelingu, moja tolerancja na pieczenie po tym peelingu się po prostu zwiększyła, bo teraz jak już używam właśnie kolejne z opakowanie, to tak naprawdę nie mam żadnych reakcji ze strony skóry. Nakładam go sobie na 10 minut i mogę sobie bezpiecznie chodzić, nic mnie nie piecze. Pamiętajcie tylko, że każdy peeling enzymatyczny powinien być stosowany z wodą. Te enzymy po prostu miały szansę nam tutaj podziałać. Kolejna propozycja peelingu enzymatycznego jest już całkowicie bezpieczna dla każdego typu cery. Jak rozpoczynacie swoją pielęgnację w ogóle i przygodę z peelingiem enzymatycznym, to mogę go w zupełności bezpiecznie tutaj Wam polecić. Jest to peeling enzymatyczny marki Sylveco. Zawiera papainę, bromelainę i olejek geraniowy. Tak jak w wcześniejszym peelingu papaina, bromelaina są to czynniki właśnie złuszczające, enzymatyczne, które robią nam tutaj robotę. Jest to już całkiem inny peeling, ponieważ konsystencja jego jest bardzo masełkowata, taka tłusta, ponieważ w swoim składzie ma m.in. masło shea, masło kakaowe. Dlatego rekomenduję go na pewno dla cer, które są wrażliwe, mega suche, ponieważ to cudeńko naprawdę Wam oprócz złuszczenia delikatnego zrobi tak mięciutką skórę, tak ładnie Wam ją nawilży, właśnie dzięki tym składnikom, o których wcześniej wspomniałam. Dodatkowo mamy tutaj także alantoinę, która łagodzi nam wszelkie podrażnienia skóry. Olejek geranium jest tutaj bardzo łagodną substancją oczyszczającą. Dodatkowo ona także przyczynia się do łagodzenia i zmniejszania stanów zapalnych. Sam w sobie peeling dodatkowo zawiera, tak jak mówiłam, olej ze słodkich migdałów, który jest naturalnym emolientem nawilżającym skórę. Jest to tak zwany suchy olej, który nie obciąża nadmiernie skóry. Dlatego działa kojąco na skórę z łojotokiem, nawet trądzikiem i jest świetną perspektywą dla suchej skóry, bardzo suchej nawet, ponieważ szybko się wchłaniając w głąb skóry, nawilża ją na długi czas. Masło kakaowe, które jest także obecne w tym peelingu, dodatkowo natłuszcza, zmiękcza skórę, ale także przyczynia się troszeczkę do rozjaśnienia blizn. Wiadomo, że nie jakoś takich dużych, rozległych blizn, ale dosłownie takich mikroskopijnych, więc jest to dodatkowa zaleta. I ma piękny zapach takiej trawy cytrynowej, więc jeżeli chcecie coś, co pobudzi Wasze zmysły, jest bardzo przyjemne podczas stosowania, a dodatkowo jeszcze robi super robotę. Ja polecam. I ostatni gagatek na dzisiaj to peeling mechaniczny. Jest to peeling z Vianka, czyli tego samego producenta właśnie co peeling enzymatyczny od Sylveco, bo jest to ten sam producent. Jest to peeling mechaniczny, całkowicie już przeznaczony dla innej cery, na pewno nie dla cery suchej, wrażliwej, naczyniowej, tylko jest to produkt skierowany dla cer mieszanych, tłustych, trądzikowych. W składzie ma same dobroci, naprawdę. Mój chłopak, który tak niekoniecznie lubi stosować kosmetyki, zresztą to chyba mniej więcej większość facetów, prawda, panowie? <laughs> Bardzo lubi ten produkt, naprawdę, bo widzi sam bardzo dobre efekty. W składzie mamy na pewno glinkę. W składzie mamy glinkę, która pochłania nadmiar sebum, działa oczyszczająco oraz seboregulująco. Dodatkowo mamy także olej sojowy, który odbudowuje barierę ochronną skóry, nawilża i pielęgnuje skórę tak, aby jej nadmiernie nie wysuszyć. Coś, co bardzo cenię, jeżeli chodzi o skład tego kosmetyku, jest to olej z pestek winogron. Jest to naprawdę składnik, który jest zalecany dla cer trądzikowych mieszanych, ponieważ pięknie reguluje nadmiar sebum, kondycjonuje tą skórę, zmiękcza ją, nawilża, ponieważ zawiera właśnie dużą ilość kwasu linolowego, który właśnie ma takie działanie zmniejszające rogowacenie, czyli nadmierne po prostu gromadzenie się warstwy rogowej na powierzchni skóry, czyli dba po prostu o taką cykliczność tego złuszczania. Oprócz tego w składzie mamy także spirulinę, ekstrakt właśnie z mięty pieprzowej. Składniki te działają typowo przeciwzapalnie, obniżają gromadzenie się bakterii na powierzchni skóry, więc działają tak odświeżająco. Jeżeli chodzi o konsystencję, to w składzie dodatkowo jest korund, czyli Wersja takiego ścierniwa, który nam złuszcza po prostu delikatnie naszą warstwę rogową. To bardzo minimalne drobinki ścierające, bardzo przyjemne w odczuciu. Trzeba tylko uważać, żeby za mocno nie trzeć tej skóry. Konsystencja jest typowo kremowa, kolor jest biały ze względu właśnie na zawartość białej glinki, więc jeżeli szukacie czegoś dla siebie, a jesteście posiadaczami cery mieszanej, tłustej, z dużą ilością zaskórników, to ja jak najbardziej polecam. Pamiętajcie tylko, żeby nie używać peelingów mechanicznych, jak macie stany zapalne z treścią ropną. Tak naprawdę wszystko w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że coś tutaj znaleźliście dla siebie, jeżeli chodzi o te polecajki. Ja z czystym sumieniem mogę Wam polecić te trzy kosmetyki ze względu na świetną jakość w stosunku do ceny. Są to już kolejne, tak jak mówiłam, opakowania, które zużywamy wraz z moim chłopakiem, więc nie polecam Wam nic w ciemno. Lećcie do drogerii, jeżeli jeszcze któregoś z nich nie macie i widzimy się w przyszłym tygodniu. Buziaki, pa!